Proszę powiedzieć, jakie były przyczyny pańskiego internowania? Za jaką działalność pan został internowany? Proszę to pokrótce powiedzieć.
No, za tą, którą wielu innych, działalność Solidarności.
Ale dokładnie, był pan z zakładach Ursus, tak?
Czyli tak, wyjazd najpierw zorganizowaliśmy w Ursusie Komitet Poparcia Strajkującego Wybrzeża.
Mhm.
Tam był Zbyszek Bujak, o Ursusie mówimy oczywiście, Zakłady Mechaniczne Ursus.
Tak.
Zbyszek Bujak, Pietrzyk, nie pamiętam imienia, Broniarek, Emil, no i jeszcze jedna osoba.
Emil, tak. Mhm.
Zaraz, Pietrzyk, Bujak, Broniarek, no i ja oczywiście, cztery osoby. To była ta grupa ujawniona, natomiast reszta kolegów, poza nami jeszcze kilku, nie ujawniło się.
Mhm.
No, działali takim drugim tym, na drugim planie, żeby w razie aresztowania nas wszystkich nie zwinięto. I w rezultacie strajków ursusowskich, które towarzyszyły strajkom sierpniowym na Wybrzeżu i nie tylko, bo przecież one się już, akcja strajkowa się rozwinęła w całym kraju niemalże. Wylądowaliśmy na stoczni w charakterze takiej delegacji z Ursusa. No i od tego momentu, po powrocie ze stoczni, już to był ostatni dzień bodajże strajku w Stoczni Gdańskiej, po powrocie do Ursusa rozpoczęliśmy robotę organizacyjną Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. W Ursusie i równolegle w regionie.
Mhm.
Jako że kontakt z Ursusem nawiązał w międzyczasie Huta, FSO bodajże. I wspólnymi siłami organizowaliśmy region. Równolegle jakby. Ursus i region. No i tak to szło. Później byłem w kolejności jakby chronologicznie w czasie. Zostałem członkiem komisji fabrycznej, zarządu fabrycznego. Robiłem taką robotę, znaczy odpowiadałem za działalność taką kulturalno-oświatową w ramach Związku Solidarność w Ursusie. Ta komisja, byłem przewodniczącym komisji.
No i tak to szło do momentu do 13 grudnia. W międzyczasie strajki, rozmaite zaczepki ze strony czerwonych, to znaczy władzy ludowej, prowokacje, pogotowia strajkowe, strajki, czyli taka proza, no, proza jak życia takiego związkowego, solidarnościowego przez ten okres do 13 grudnia.
Mhm. Dlaczego pan się... Tak.
13 grudnia zostałem w nocy internowany.
Dlaczego pan się zaangażował w tę działalność?
Dlaczego?
Tak.
No, dlatego, że uważałem, że Polska zasługuje na coś więcej, aniżeli władza, monowładza partii PZPR-u. Uważaliśmy, że nasza kultura, tradycje historyczne dają nam prawo do tego, żeby być jednym z wolnych, demokratycznych państw Europy. A poza tym jakby z mlekiem matki przyswoiłem sobie taką antypatię.
Mhm.
Wyssałem do komuny.
Mhm.
Zresztą ojciec mój też był przeciwnikiem, mama także samo.
Mhm.
A, jeszcze wcześniej, bo to trochę trzeba by sięgnąć w historię, genezę tego zjawiska.
Mhm.
Otóż ja pochodzę z Wileńszczyzny, z Wilna konkretnie. Urodziłem się w Wilnie. No i kacapi dali nam do wyboru albo obywatelstwo sowieckie, albo wynocha. Pół godziny na zabranie niezbędnego bagażu do bydlęcego wagonu. No i przyjazd do Polski, czyli emigracja.
Mhm.
No, ojciec najpierw cudem uratowany od ściany śmierci na NKWD w Wilnie. Miał być rozwalony. I tak to szło. No dobra.
No i jak przebiegało to zatrzymanie 13 grudnia?
A teraz może do... Proszę?
Gdzie pana zatrzymano? W domu? Samo zatrzymanie. 13 grudnia przyszli do pana do domu, wyłamali łomem drzwi, czy jak?
Tak. Nie, no jest, ja w ogóle było zaskoczenie totalne, bo to bezsprzecznie, no przygotowali się perfekcyjnie do tej akcji.
Mhm.
Zaspany stałem.
Dali się ubrać, czy tak pana wyprowadzili?
Tak. Błyskawicznie miałem się ubrać, no oczywiście. I zabrali mnie. Została żona z dwójką małych dzieci.
I gdzie pana zawieziono? Od razu do Białołęki, czy
No, najpierw gdzieś tutaj no rany.
na komendę gdzieś, tak?
Na komendę, a później na Białołękę. Tutaj na to Opaczewską bodajże.
A, Opaczewską, tak.
Na Opaczewską.
Mamy. I jak na Białołęce? Jakie ma pan wspomnienia z Białołęki?
No, najpierw szok w ogóle.
Jak szok.
Sądziliśmy, że nas albo wywiozą gdzieś do Sowietów, albo do Kacapów, albo rozwalą, czy jak diabli wiedzą.
Rozwalą. Bał się pan wtedy?
No ale jakoś czasem się pozbieraliśmy do kupy. Jak już nas wywieźli, jak już w Białołęce się znaleźliśmy, to już tak jakby trochę te emocje opadły. No i zaczęła się taka właściwie taki marazm, no.
Ile czasu był?
No bo bezradność taka, no w zasadzie to zapuszkowany człowiek uwięziony tak, w taki nieoczekiwany sposób, no staje się takie przybicie było, przygnębienie jednak. No ale po pewnym czasie, krótkim stosunkowo, odzyskaliśmy animusz,
Mhm.
siłę taką ducha i...
Jak długo był pan w Białołęce?
Co? Proszę...
Jak długo był pan w Białołęce?
No jakoś tak 7, 8 miesięcy chyba, czy 7, nie wiem. 8 miesięcy powiedzmy, bo to grudzień, gdzieś w sierpniu mnie puścili.
Aha. Czy miał pan Aha. Miał pan propozycję jakiejś współpracy, podpisania lojalki? Jak się Służba Bezpieczeństwa panem interesowała?
Tak, bilet w jedną stronę gdzieś tam do Kanady, czy gdzieś diabli wiedzą. Były propozycje.
Dlaczego pan się nie zgodził? Żona, dwójka dzieci.
A żeby im nie ułatwić życia.
Aha. Martwił się pan o rodzinę? Kto pomagał?
No przecież, a jakże, jak żeby nie.
A kto pomagał rodzinie?
Martwiłem się oczywiście, zresztą to normalne, ludzkie.
Mhm.
Proszę pana.
Komitetu Prymasowskiego, czy jakąś modlitwę?
Były kontakty przecież, notabene przemycaliśmy grypsy przez księdza
Mhm. Mhm.
Bronka Dębowskiego, później był Jan Sikorski, świetni duszpasterze, świetni księża.
Mhm. Czy były jakieś dramatyczne wydarzenia w Białołęce? Było coś takiego?
W zasadzie to nie było takich jakichś takich traumatycznych przeżyć czy doświadczeń, czy dramatów.
Mhm.
Nie, nie, w zasadzie to na początku był ten taki koszmarny reżim, a później to jakoś tak zelżało.
Mhm. Dlaczego zelżało? Taka była polityka władz, czy wy tak wywalczyliście sobie?
Zdaje się tak, żeby nas rozbroić psychicznie. Oni taki potem już złagodzili jakby ten reżim więzienny.
Pan był...
Nie wiem, jakie były zamysły i plany tych ludzi, tych władz.
Ale tak to było. No prawdopodobnie chodziło o to, żebyśmy w sadełko obrośli i jakby skonformizowali się.
Mhm. Mhm.
Taki był, tak z perspektywy.
A jak służba więzienna, klawisze, jak się byli złośliwi, aroganccy, czy...
Było rozmaicie. Jedni zgłupieli w ogóle, że też byli zaskoczeni tą sytuacją, że myśmy się tam znaleźli jako działacze Solidarności, ludzie Solidarności. Obchodzili się z nami tak też na początku jakby tak obcesowo i bardzo dystans, a później coś, jak dostali prawdopodobnie jakieś rozkazy czy polecenia, to traktowali, to byli w miarę, zachowywali się w miarę przyzwoicie.
Czy pan w celi siedział z ludźmi, którzy byli z opozycji korowskiej? Jakie były relacje pomiędzy działaczami Związku Solidarność, a tymi, co już wcześniej doświadczali walki z komuną, ludźmi z opozycji?
Nie było podziału. Ja nie doświadczyłem takich drastycznych, tym bardziej, że ja znałem tych działaczy wcześniej. Znałem Adasia przecież Michnika i Jacka Kuronia jeszcze sprzed jakby tego karnawału Solidarności.
Mhm.
Jeszcze sprzed tego okresu.
Tak?
Hoja Mirka Chojeckiego i jeszcze tam paru innych.
Aha. A jak ich pan poznał?
Bo, proszę?
A w jaki sposób pan ich poznał?
No ja nawiązałem z nimi kontakt wcześniej, to był 78, 9 bodajże rok. Z Nową, z Mirkiem, z Milewiczową, Mokotowa, tą jak on, nie pamiętam imienia.
Mhm. Ewa.
Ewcia, no właśnie. Przychodziłem do niej po bibułę.
Mm.
Wpadałem od czasu do czasu, żeby dla BHP. Także nie było problemu w tych stosunkach między nami. No.
Mhm.
Nie było. Ja nie doświadczyłem przynajmniej. Być może ktoś tam miał jakieś szanse, ale ja nie miałem kompleksów.
Mhm. Czy tam była w ogóle jakaś opieka medyczna? Ktoś się wami zajmował?
Były jak od czasu do czasu wpadały jakieś tam komisje, dwu- czy trzyosobowe i badali, pytali, kto jak się czuje.
A pan był tam chory na coś, czy nie?
Ja myślę, że psychicznie byliśmy zadołowani.
Byli ludzie chorzy? Mhm.
I tam i takie rozmaite te leki w postaci proszków, prochów tych takich no uspokajających, jakichś tam takich
Nasenne, wiem, że ludzie brali.
psychotropowych. No były takie, była taka pomoc, tak. Jak ktoś potrzebował, źle się czuł, to nie wyrabiał.
To go pomagano.
Co pan tam robił, jeśli można tak zapytać w celach?
Wszystko, to znaczy wszystko to, co było możliwe.
To znaczy?
Od gry w jakieś tam karty, czy szachy robione w tych warunkach, w tych takich no, więziennych, poprzez spacery przecież wprowadzano nas. A później był nawet już totalny, że tak powiem, luz, można było między celami się wizytować.
Mhm.
Także prawie komfortowa sytuacja.
Mhm. A czytał pan coś? Książki? Bo była przemycana, tak?
Tak, oczywiście. Była, literatura też była. Można było, zdaje się. Ja nie pamiętam dokładnie, co tam czytałem, ale czytało się wszystko, co pod rękę wpadło. Jakiejś takiej głębszej, takiej wartościowej lektury to nie bardzo, bo warunki były jednak mimo wszystko tak potrzebne.
No właśnie, jakie były warunki w celach? Ile osób?
Znośne.
Mhm.
Znośne, no przecież znaliśmy się w międzyczasie. Jak byli chłopcy przecież z Ursusa, była grupa, było i z FSO. Wcześniej też przecież znaliśmy się, bo kontaktowaliśmy się. Tak właściwie to starzy znajomi, można powiedzieć.
A jaki nastrój panował? Czy przygnębienia, defetyzmu przegranej, że rozgromiono Solidarność, czy...
Rozmaicie to bywało. Przecież jak zbliżały się jak Boże Narodzenie, to pamiętam, był przygnębiający, niesamowity nastrój. Taki ponury. Nowy rok, Boże Narodzenie, później Wielkanoc, przecież no święta, z dala od rozłąka. No to wpływało na psychikę oczywiście.
Mhm.
Ale w międzyczasie no, ratowaliśmy się w rozmaity sposób.
Ale jakie były też opinie odnośnie waszej sytuacji? Czy Solidarność została rozgromiona, czy raczej uważaliście, że się odrodzi?
I no, czekaliśmy, aż kiedy wyjdziemy na wolność, po to, żeby znowu ruszyć z kopyta do roboty.
Mhm. Czy o was...
I wierzyliśmy w tą wolność.
Mhm. Czy jakiś opór, protesty, pisma do władz ówczesnych?
Były głodówka jedna czy dwie takie ostre były też. Nie pamiętam dokładnie, już to się wszystko zaciera, zatarło w pamięci. I jednak czas swoje robi. Oczywiście były protesty, były różne awantury z tą służbą więzienną. Były tak zwane przebierki, to znaczy przerzucano nas w rozmaity cel, mieszano, żeby zdezorganizować opór, zdemobilizować nas.
Mhm. Wizytacje, czy straszono?
Straszono,
Tak.
wzywano na przesłuchania, na takie rozmowy pseudo.
Mhm.
Co niektórzy szli i rozmawiali, a niektórzy nie opierali się.
Jak grypsy, tak?
Też oczywiście.
Przerzucona przez... Czyli rola Kościoła była duża, tak? Wtedy, jak pan uważa?
Tak, i ważne, istotne.
Ważna, istotna.
Tak.
Uczestniczył pan w mszach?
No przecież.
Aha. Jaki tam nastrój był?
To była ta sprawa duchowa, której przecież nie mogli, której nie sposób pogardzić, ani zlekceważyć w takich ekstremalnych warunkach.
Czy był jakieś zainteresowanie świata zewnętrznego? Wolna Europa o was mówiła?
No tak, oczywiście, że był kontakt bezpośredni, bo ze światem, bo przecież mieliśmy te widzenia później, po jakimś czasie, nie pamiętam, po kilku miesiącach, po trzech czy dwóch, można było się spotkać z rodziną, z żoną przynajmniej, bo niestety żona, żeby dzieciom oszczędzić, przeżyć, sama tylko przychodziła bez nich, bez moich chłopców.
Jak? Mhm. Tak. Mhm.
Bo to było bolesne jednak. No dobra, ale to tak nie użalając, żeby się za bardzo nie rozwodzić na swoje.
No dobrze. No to może takie na koniec pytanie, czy było warto? Czy pan nie żałuje się?
To oczywiście, że było.
No może coś więcej?
Tak. Ja nie zaliczam się do tych, którzy mówią, że oni o takie polskie walczyliśmy, czy też, że nie było warto.
Mhm.
Warto było. Każde pokolenie w podobnej sytuacji podobnie by się zachowało.